Siemanko! Słuchajcie, dzisiaj jest ostatni dzień w Kapsztadzie, ostatni tydzień w R P A. E, my, jak e, mówiłem, jakie fajne roślinki, ale nie o tym tutaj. Jedziemy zdobyć górę stołową. Jedziemy sobie tą e, kolejką linową do góry. Potem gdzieś jeszcze się przejdziemy, że elo, idziemy na Ubera. No, to ostatni bodajże raz. Bierzemy sobie Ubera i jedziemy, moi mili. Jedziemy. Wiem, mordo. Czekaj, nagrywam sobie tutaj. I słuchajcie, dojechaliśmy do miejsca, w którym można brać kolejkę linową. Zaraz wam pokażę. Tylko jeszcze chwilę. Szkoda, że pod światło, ale jest tu kozacki widok, kozacka panorama na miasto. Głowa lwa, właśnie tam, tam. I co? I co? I co, moi mili? Tam jest właśnie wjazd na górę i jak zapowiadałem w tamtym odcinku, w którym wspinaliśmy się e, trekking, trekkingiem, że zdobędziemy jeszcze ten właściwy szczyt, także dzisiaj, dzisiaj to zrobimy. Dzisiaj też, kurde, przejdziemy się, przejdziemy się e, jeszcze na bazarek, zjeść ostatni, ostatni posiłek w Kapsztadzie i budynek parlamentu będę chciał wam jeszcze pokazać, bo jest naprawdę super. A teraz zapraszam na kolejkę. Zapłaciliśmy trzysta osiemdziesiąt na osobę. Thank you. No i teraz w kolejeczku trzeba się ustawić. I hejo. Zobaczcie, jedzie już nasza kolejeczka. Jest, yy, słyszałem, że podobno się trzysta sześćdziesiąt obraca, ale nie zobaczyłem, żeby się ta obróciła. Chyba po prostu może sobie chodzić, ale jak, ale jakby ktoś, wiesz, dużo ludzi stało, to się nie da chodzić. No nic. Liczymy na super widoczki. Zapraszamy do środka. Zobaczcie, tak to... Jak to wygląda super. Zobaczcie, nawet są sekcje bez szkła i są sekcje ze szkłem. Super.
Ura! Wycieczka! A jednak, słuchajcie, obkręcamy się. Tylko obkręcamy się w środku. Nie, nie to, że się obkręca całość, tylko obkręca się tutaj podłoga, na której stoimy. I w taki oto sposób będziemy mieli panoramę trzysta sześćdziesiąt.
Chociaż... O,
Widok, słuchajcie, jest naprawdę, jest konkretny. O, już nie będę tutaj story kolega robi. Sorry, ale robię story. Dobra, i
Once again, everybody, please note that the fountain is.
jesteśmy na właściwym szczycie. Zdobyliśmy. Zdobyliśmy w końcu górę stołową. Zobaczcie, jaki majestatyczny e, widok rozpościera się z jej powierzchni. tysiąc osiemdziesiąt sześć metrów nad poziomem morza. Słuchajcie, siódmy cud świata, nowy od niedawna. Także super góra. Maska musi być, bo, bo buraki się czepiają, że nie ma.
mordo.
Ale wieje. Dzisiaj oddałem swoje rzeczy do prania i jestem tylko w takiej wiatrówce, ale warto, naprawdę. Chodźcie jeszcze z tej strony zobaczymy. Tutaj bardziej świeci. Tutaj bardziej świeci słońce, ale wow. Wow, wow, wow. Nie wiem, ile razy musiałbym powiedzieć wow, żeby po prostu określić moje zadowolenie i podziw. <laughs> Super, naprawdę. Ura. Zobaczcie. Tutaj jeszcze z innej pozycji możemy sobie poobserwować. Jest Piotrek. Są lornetki za randa. Za pięć randów możemy sobie poobserwować miasto. Ogólnie cała, cała powierzchnia, którą, na której się znajdujemy, jest taka miła, sympatyczna. Nie ma, nie wiem, jak to bardziej określić. No ale i tak to, co się liczy, to liczy się to, co jest poza krawędziami, tak? Czyli całe pejzaże. A tam daleko widzicie? Robben Island? Robben Island. Miałem wczoraj kolejny raz na promie. Usiadłem na schodkach i poczułem w kościach, że nie chce mi się tam jechać i wróciłem do domu i nic nie robiłem, bo mi się nie chciało. Ale stąd widzimy, nie jest tak daleko.
jedenaście albo dwanaście kilometrów linii prostej, można powiedzieć.
Można tak powiedzieć, no.
W wysokości Buenos Aires i Santiago w Chile.
Aha. Tutaj mamy pokazane jakby na jakich wysokościach, tak?
Tak, geograficznych jest...
Geograficznych są położone Santiago, Buenos Aires, Cape Town, Port Elizabeth. To chyba w jakiejś linii.
Tak, no...
To są...
no, no punkty geograficzne.
Jaka to jest linia? No tak, ale w jakiej linii te miasta są położone? Patrz, w jednej prostej.
A w jakie mają być?
No, kurwa, nie wiem, równiką? Czy coś?
Nie no, kurwa.
Są tak, takie linie.
Jest, jest równik, równik jest tutaj.
No, ale o, tak mówię przykładowo, czy wiesz, bo to na pewno jest jakaś linia, nie?
Zaraz.
Dobra, nieważne. Nieważne. Ważne jest to, że tu jesteśmy.
To jest kurwa z...
Tari, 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 tariram, pariram. I tak szczerze mówiąc, szczerze mówiąc, trekking na górę stołową, czyli to wszystko, co znajduje się za nami, był super. Ale te miejsce tutaj, powiedz Piotrek, jak po prostu jest rewelacja. Nie ma porównania do tego, nie ma porównania do tego, co widzieliśmy na trekkingu.
Pięknie, słuchajcie, pięknie. No. Widoczek tu jest, w ogóle też mówiłem u mnie na filmie, że e, dzisiaj mamy piękną pogodę i z reguły nawet jak było wcześniej bezchmurnie, to nie było takiej widoczności, jak jest dzisiaj. Nie było widać tak, tak daleko.
Tak.
Jak byliśmy na, na Signal Hill, nie było widać tak daleko Robben Island, a w ogóle nie było tego widać.
Nie no, wczoraj... Tak.
No, jak byłem,
Wczoraj wisiała cała chmura nad tym, nie? O, stadion widać fajnie.
tak, jak byłem na przykład, jak byłem na Table View, też nie było widać, a to jest tylko jedenaście czy dwanaście kilometrów.
No. Dzisiaj mamy bardzo dobrą prze, prze, przejrzystość. Szukam cały czas e, tego kopca kamieni, e, które... E, usyp... Szukam cały czas tego kopca kamieni, e, które usypał pan Tomasz. Tego chyba kopca liczy się tysiąc osiemdziesiąt sześć metrów. Ale nie mogę zobaczyć, może po prostu już teraz coś tam przemienili. O cię kręcę, Bolek jasny. Co tu się dzieje? Zobaczcie. Zobaczcie, jak tu jest pięknie. Wow. Wiecie, jesteśmy po drugiej stronie. I teraz mamy światło za plecami, więc na pewno uda się nam trzasnąć fajne foty. Oh my goodness, bro. Oh my goodness, man. Ale super.
Tadam, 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 tadam. Słuchajcie, ostatnio to my byliśmy hen, hen daleko tam. Robiliśmy trekking. I tak naprawdę od miejsca, na którym byli, w którym byliśmy, dzieliło nas jakieś dwie godziny wędrówki to, to do tego miejsca. Czyli tego, w którym się dzisiaj znajdujemy. Ale zobaczcie! Wow! Wow! Zobaczcie, jak to wygląda. O kurwa! Cholera, widziałeś? Prawie mnie zwiało. Myślałeś, że mnie zwiało, co? Fakiro, naprawdę, ale jest, jest potęga, jest natura ma moc. O, widzicie? O, tam byliśmy, ale już tam nie jesteśmy. Dokładnie przyjechaliśmy sobie na Clifton. Jest słońce, więc przydałoby się jeszcze pokazać słoneczne wybrzeże Cape Town, kapsztadowe e, w blasku słońca. I do tego będzie spacer do miasta, pożegnalny. Zdecydowanie plaża w słoneczny dzień wygląda zupełnie inaczej. Oczywiście stoimy pod słońce, ale może się uda jeszcze tak ustać z drugiej strony. To jest właśnie fajna rzecz w, w Kapsztadzie, co urzeka na pewno wiele, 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 wielu ludzi. To jest to, że mamy, mamy ocean, mamy góry, mamy piękne e, cudeńka, że tak powiem, e, natury. I chyba mało ludzi się ze mną nie zgodzi, że, że Kapsztad to jest jedno z najbardziej idealnych miejsc, albo nie miejsc, tylko miast na, na, na tej kuli ziemskiej, ponieważ mamy piękne plaże, mamy góry i mamy bardzo dużo rzeczy, które dzieją się poza miastem. Teraz właśnie, dokładnie teraz niedawno jechaliśmy z taksówkarzem w Ubera i on mówił, że na dobrą sprawę, żeby zwiedzić cały Kapsztad i całe okolice, to z pół roku byłoby trzeba siedzieć. Ja się zgadzam. Zgadzam się, bo naprawdę jest wiele i właśnie e, Jestem troszeczkę krytycznie nastawiony do naszego pobytu tutaj. Znaczy nie mam do niego nic, bo jesteśmy tutaj trzy tygodnie w Kapsztadzie, ale no ja mieliśmy większy, dużo większy budżet i mogli sobie pozwolić na, na kupno, wypożyczenie samochodu, to byśmy po prostu wycisnęli stąd wszystko, więc jakby, jakby to ująć, ja nie polecałbym ze swojej strony robienia e, R P A w stylu backpackerskim, tylko jednak dobrze sprawdzić, przygotować sobie do, dobre mm, warunki finansowe i wtedy tu przyjechać. Mój ziomek Polo. Jak woda? Zimna?
Ale jak nie zamoczysz, to będziesz czata.
Podobno zimna.
Miał możliwość zamoczenia stóp w Oceanie Atlantyckim.
Moczyłem już.
Kiedy?
Ale konkretnie to wygląda. I kończymy spacer po plaży takim pięknym akcentem, że tak powiem. Zrobiliśmy sobie jeszcze pamiątkowe foto. A teraz jeszcze tą linią brzegową będziemy szli spacerkiem sobie do, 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 do centrum na obiad. Także przebiteczki z trasy i widzimy się na obiedzie. Eleganckie te widoczki tutaj naprawdę mamy w Kapsztadzie. Aż można rzec, że szkoda, że wcześniej nie byliśmy tutaj, jak było słońce, ale jak było słońce, to mieliśmy inne rzeczy do roboty, a jak nie było słońca, to wtedy przyjeżdżaliśmy. Ale co tu się żalić, trzeba iść coś opierdolić. Dzisiaj jemy w chińskiej restauracji, słuchajcie. Wieczorem zjemy sobie jeszcze, zjemy mówię. Zapalimy pożegnaną sziszkę i takie tam, wiecie, sziszka, piśka. No to pier-, pier-, pierwsze porcje jedzenia dostarczone. Piotrek zamówił sobie zupę wong tong.
Jaką?
No wong tong.
Powiedz im.
Wonton.
Wonton z pierożkami.
Wonton.
Makaron z świnką. Ja zamówiłem sobie warzywa. Zamówiłem sobie ryż. I zamówiłem sobie kaczkę, która idzie. Zaraz wam pokażę. A cenę wam powiem później, bo...
Którą, którą jeszcze muszą ten upolować.
Tak, ubić. Moja kaczuszka. Mmm, niam, niam. Powiem wam szczerze, że zawsze jak y, jem jakieś chińskie potrawy, albo inaczej, jak znajduję się w restauracjach czy street foodach, to zawsze zamawiam sobie kaczkę, bo mają mistrzowską na świecie, całą najlepszą. Ale teraz trzeba spożywać smacznego. Zobaczcie, wszystko wyczyszczone aż było do końca. Ja wam powiem, że jestem najedzony pod sam koreczek. Jestem mega szczęśliwy. Mega szczęśliwy, bo jak do, zjem dobrą kaczkę, to zawsze jestem mega szczęśliwy. I zawsze jestem taki szczęśliwy, że nie mogę się wysłowić. Dlatego na tym zakończę. Zaraz wam powiem, ile zapłaciłem za to dobre danie. A więc, wracając, zapłaciłem dwieście czterdzieści wariatów, sześćdziesiąt złotych na polskie. Naprawdę jestem bardzo zadowolony. Wieczorem czeka nas jeszcze sziszka. A teraz wracamy do domu. Dobra. No to, no to szybkie podsumowanie e, kapszadowe. To jak już wspomniałem, e, nie polecam na backpackerskie e, wojaże, bo jednak warto wypożyczyć tutaj samochód i zwiedzać wszystko dookoła. E, jakby nie było. <laughs> Rozpraszają mnie. Rozpraszają mnie ludzie. To za, to za łebki. I przez nich... Dobra. Nie będę się już produkował. Nie warto <clears throat> przyjeżdżać tu na backpackerskie wojaże, bo jednak warto zainwestować trochę pieniędzy w różnego typu rozrywki, które nie są tanie. W samochód, żeby zwiedzać wszystko, co jest dookoła. E, na przykład Garden Road w stronę Port Elizabeth, warto się przejechać. No i dużo, dużo różnych rzeczy. I tyle, nie? To takie moje słabe podsumowania, ale teraz idę napić się wody, wybili mnie z rytmu. Także pozdrawiam serdecznie. I generalnie to już kończę na dzisiaj. No, kończę na dzisiaj. Pozdrawiam was wszystkich. E, zdrówka życzę i trzymajcie się.